Witajcie wszyscy. Dzisiaj przychodzę z y, vlogiem. Pokażę Wam, co się dzieje w Australii. Jest taka panika y, z powodu tego koronawirusa, tak więc y, pokażę Wam dzisiaj, jak wyglądają zakupy i jak wyglądają sklepy przez to, co y, zasiewa w naszych głowach y, media. I po prostu jest masakra. Wszystko wykupują ludzie, wszystkie jakieś puszki z, y, wiecie, takie typu rzeczy, które można um, przetrzymywać dłużej w domu, ponieważ wszystkie media trąbią o tym, że będziemy mieli e, przynajmniej dwutygodniową kwarantannę, że nikt nie będzie wychodził, że będzie to tak wyglądać jak w Chinach. Tak więc dzisiaj już jest godzina ósma trzydzieści prawie i otwiera się Aldi i będzie po prostu masakra. Ludzie będą się bić o papier <laughs> toaletowy, ponieważ we wszystkich sklepach wykupione już są e, takie, wiecie, płyny do czyszczenia rąk, które dezynfekują dłonie. Wszystkie maski, które były dostępne, już są wykupione i teraz rzucają się ludzie na papier toaletowy i jedzenie typu puszki, jakieś makarony. Także ja dzisiaj też idę, bo, bo jeżeli inni się rzucają na to, no to niestety, ale siłą rzeczy zabraknie tego też dla nas. A wiem, że nie mamy zbyt dużych zapasów papieru toaletowego. Nawet powiem Wam, że dzisiaj słyszałam w wiadomościach, gdzie mówiono o tym, że będzie, że będzie limit na jednego, na jeden dom. Dokup-, będzie można kupić tylko cztery paczki papieru toaletowego, <laughs> tak więc dzisiaj Wam pokażę, jak wygląda walka o papier toaletowy. Także zobaczycie zaraz, jak to wygląda u nas w kraju. I już Wam pokazuję, jak wyglądały dzisiejsze moje zakupy w sklepie, <laughs> ponieważ ludzie panikują i chcą wykupić wszystkie rzeczy. Postanowiłam się zaopatrzyć i ja, ponieważ wiem, że z reguły w Australii jest tak, że jeżeli czegoś nie kupimy od razu, to niestety, ale wszystko będzie już wykupione. I tak jak mówiłam, pokażę Wam przebitki ze sklepu, jak wyglądała półka z papierem toaletowym w jednym ze sklepów. A ja sobie dzisiaj kupiłam e, takie zapasy bardziej, no powiedzmy, że koronawirusowo-kwarantannowe. <laughs> Zakupiłam więcej rzeczy po prostu na zapas, bo i tak, i tak zużywamy te wszystkie rzeczy, także tutaj mam. Pierwsza rzecz to jest mleko. Oczywiście to, co nam potrzebne najbardziej. Ja bardzo lubię sojowe mleko, to jest Soy Light. I ja to piję z płatkami, piję z kawą, ze wszystkim.
Zwykłe mleko dla mojego dziecka. Oczywiście też light. Też bardzo lubi to mleko i to jest najtańsze mleko, jakie jest w naszym sklepie z reguły. Do tego kupiłam coś takiego jak dressing do sałatki. Tu jest jeszcze inny jakiś też sałatkowy dressing, także to jeszcze nigdy nie próbowałam tego, zobaczymy. Oczywiście jakieś słoiki z, z takimi e, przyprawami typu takie jak na spaghetti. I tutaj mam trzy różne, jest napolitana, bazyliko i tutaj jest chyba bolognese, tak. I postanowiłam kupić coś takiego, też było na przecenie i kupiłam lemon chicken. Zobaczymy, jak to będzie smakować. Chciałabym takie coś zrobić, coś innego. Do tego kupiłam też krojone pomidory. Kupiłam bardzo dużo tego. Pani w kasie, kiedy kupowałam i wykładałam te wszystkie słoiki i wszystkie puszki, tam było więcej tego, tutaj pokazuję Wam tylko tak pojedyncze sztuki. Pani, która stała przede mną, po prostu z niedowierzaniem w oczach patrzyła, ile ja rzeczy pakuję i po prostu jestem prawie pewna, że ona się też wróciła później, żeby kupić właśnie więcej rzeczy, bo po prostu ludzie taką, taką panikę sieją, że katastrofa. Tutaj mam red kidney, bardzo lubimy to i tak używamy, i tak używamy. Puszki nigdy się nie, prze-, nie popsują, więc to może sobie stać spokojnie. Do tego mam e, ogórki. To są ogórki w occie, jakiś traditional. To z reguły kupujemy z tej samej firmy. Do tego mam lentils, tego też kupiłam kilka puszek. Chickpeas, tak samo kupiłam kilka puszek. Często to dodajemy do jakiegoś jedzenia, gdzie jest mięso mielone. Także to bardzo fajnie smakuje, dobrze się komponuje. To kupiłam z myślą o sałatce jakiejś, może sobie zrobię. Yy, następne, czyli mięso, jak zwykle Five Stars. Bardzo lubię to mięso, to robię z tego albo takie kotlety, kulki mięsne, ale z sosem, albo coś w tym stylu. Potem kolejna rzecz to jest chicken. Chicken. Oczywiście z tego robię sznycle, albo też sobie robię takie Chinese. Do tego jest bekon. Z tego zamierzam zrobić zupę e, pumpkinową. Jajka oczywiście, oczywiście najtańsze jakie są w sklepie, te, które są pod ręką. E, do tego kupiłam makaron w dwóch wersjach, jedno świderki, jedne takie rureczki śmieszne. Potem co ja tutaj mam? Szynkę. Moja koleżanka powiedziała mi, że to jest bardzo dobra szynka, więc postanowiłam ją sprawdzić. Chyba sobie zrobię z tego sałatkę taką. Bo powiem wam, że nie mam jak jej pokroić w plasterki, żeby to się nadawało do kanapek. I sobie pomyślałam, że myślę, że zrobię z tego sałatkę.
Do tego mam takie dwa desery. Bardzo to lubię. To jest salted caramel i on ma tutaj takie trzy warstwy czy cztery warstwy. To jest maleńkie, kosztuje tylko dwa dolary, ale jest przepyszne. To po prostu jest pychota. I tu jest druga wersja Mango Passion Fruit, to jest dla mojego dziecka. Ona to też bardzo lubi. Do tego mam sałatkę mix. E, tutaj mam ser taki rozdrobniony. E, do tego mam masło. Masła też nigdy za dużo, zawsze zużywamy, także nie ma problemu z tym, że mam więcej paczek. Tutaj mam jeszcze taką wersję w kostce, jakbym chciała jakieś ciasto zrobić czy coś. Powiem Wam, że ostatnio nie wychodzi mi pieczenie. Zrobiłam kilka razy ciasto i zrobiłam zakalce. Wszystkie poleciały do kosza. Do tego mam e, śmietanę. Tutaj mam jogurty dla mojego dziecka do szkoły. Tutaj mam e, takie plasterki na kanapkę. Chicken tutaj jest. Do tego mam herbatę, bo też już się zbliża sezon herbaciany. Dla mnie im, im zimniej, tym lepiej. Uwielbiam herbaty. Ta jest moja ulubiona. Tutaj mam taki dip do krakersów i to jest e, roasted beetroot. Bardzo dobry. Też warto sobie coś takiego zrobić. Jeżeli nie macie możliwości kupić gotowego, no to można sobie samemu zrobić. Bardzo, bardzo dobre do krakersów, przepyszne. Do tego mam większość tutaj warzyw. Papryka oczywiście, cebula do sałaty, yy, pomarańczów kilka, yy, banany. Banany ostatnio są dość drogie u nas. Chyba właśnie tym jest podyktowana cena, że te pożary były u nas niestety, ale wszystko idzie do góry z cenami. Pomidory mam do tego, ogórek, śliwki, oczywiście moje ulubione e, owoce, chyba to są moje najlepsze, naj, naj, naj ukochańsze owoce. Uwielbiam śliwki, takie, a jeszcze jak są kwaśne i twarde, to są jeszcze lepsze. Do tego mam tą pumpkin do tej zupy. Tutaj mam e, winogron, oczywiście seedless, bo jest najlepszy. Tutaj mam jeszcze kanapki, bułki na kanapki, takie wiecie, najtańsze bułki kanapkowe. A z rzeczy, które nie są jedzeniowe, to mam takie notesy dla mojego dziecka, ponieważ ona teraz jest w szkole i ona potrzebuje takie notesy fajne i powiem wam, że bardzo fajnie są zorganizowane. Tutaj mają taką śmieszną kieszonkę, że możemy sobie coś włożyć, jakbyśmy chcieli włożyć jakieś inne notatki latające. Jest tutaj data, są w linie, a te drugie są z innymi, z takimi kropeczkami. Też fajne, też sobie można tutaj coś włożyć, jak się ma jakieś zapiski albo coś innego. Coś chcemy sobie włożyć i, i są takie trzy kolory.
I dzisiaj e, powiem Wam, że troszkę się przegapiłam, bo dzisiaj zamykali sklep, który się nazywa Coletti. Cała po prostu sieć tych sklepów się zamyka i była wyprzedaż pięćdziesiąt procent. I ja sobie kupiłam za dziesięć dolarów, kupiłam te wszystkie dodatki do włosów. Kosztowały dosłownie dziesięć dolarów za wszystkie, więc wzięłam sobie cztery aż. No i w takich kolorach. Ten jest bardzo fajny, na pewno moje dziecko będzie chciało to mi ukraść. To jest bardzo w moim stylu. Ja uwielbiam takie kolory. To jest też bardzo w moim stylu, kwiatki, liście, bardzo fajne. No i to jest, taką samą mam praktycznie na, y, już jedną, ale ona się już troszkę zniszczyła, więc postanowiłam sobie kupić drugą, może dla wymiany, dla odmiany. No i pokażę Wam jeszcze, <laughs> jakie inne rzeczy oczywiście zakupiłam. Jak żebym mogła wyj-, pójść do sklepu i wyjść bez papieru toaletowego. Po prostu <laughs> nie było osoby, która by nie wychodziła z, ze sklepu z, bez papieru toaletowego. Tak więc ja zakupiłam dzisiaj trzy paczki i mam nadzieję, że to wystarczy mi na całą zimę, nawet gdybyśmy mieli kwarantannę z powodu koronawirusa. Także kupiłam sobie taki papier toaletowy. Tutaj kupiłam jakiś droższy, tutaj kupiłam tańszy. Zobaczymy, jak on się będzie sprawował. Oczywiście kupiłam sobie Head and, Hands and Surface Antibacterial Wipes. To powiem Wam, że bardziej z myślą o pracy, że chciałabym to po prostu zabrać sobie do pracy i właśnie powiem Wam, że był kłopot z kupieniem takich właśnie żelów, które dezynfekują ręce. Tutaj jest to bardzo popularne w każdym sklepie, w każdym, w każdym ośrodku zdrowia coś takiego jest zawsze zimą i można sobie zdezynfekować i też w sklepach jest, jak macie wózki, to są takie specjalne chusteczki nawilżane i one właśnie są dezynfekujące. Można sobie wózek przed, zanim weźmiemy wózek sklepowy, to można sobie przetrzeć, trzyma i po prostu coś takiego jest bardzo fajne.
Rączkę, którą się
Uważam, że jest to bardzo mądre, a zwłaszcza w sezonie właśnie grypy i chorób. Także ja dzisiaj zakupiłam aż dziesięć opakowań. Powiem Wam, że to jest na wagę złota w tej chwili, ponieważ w żadnym sklepie nie ma już y, tych hand sanitizer. I ja dzisiaj zobaczyłam i byłam po prostu w szoku, że to jeszcze tam jest. I było, no nie wiem, jak ja wychodziłam, to chyba jeszcze było może z osiem butelek. Ja wzięłam dziesięć. Także na wszelki wypadek wiem, że sobie jeden do, do samochodu włożę, jeden do pracy zabiorę i tutaj oczywiście w koło domu tak samo sobie porozstawiam w kuchni, w łazience, wszędzie, gdzie po prostu myjemy ręce. Takie zwykłe e, rękawiczki, ja je zabieram do pracy, jak nakładam farby ludziom na głowach, to wtedy używam takich zwykłych rękawiczek, wtedy mi nie szkoda jest ich wyrzucić i wywalam po prostu. Do tego kupiłam też trzy opakowania, takich cute opakowań, yy, Chusteczek. Chusteczek też nigdy za mało. Mamy już zapas taki dosyć spory, ale postanowiłam sobie kupić jeszcze, bo tak jak mówię, jak później wykupią ludzie, to po prostu będzie katastrofa z kupnem czegokolwiek w takim stylu. Do tego oczywiście takie kobiece rzeczy. Takie najtańsze sobie kupuję zawsze, jak są w promocji jakieś, to sobie kupuję takie coś. Do tego kupuję takie, jak to się nazywa? Takie chusteczki, jak się idzie do toalety, to zamiast brać prysznic po, to można użyć chusteczkę i to są takie, które można spuścić w toaletę i nic się naszej toalecie nie stanie, nie zapcha się. Bardzo fajne, to jest bardzo pożyteczne, jak się jedzie na kemping, czy gdzieś po prostu się wyjeżdża, czy w drodze nawet do przetarcia rąk, czy coś takiego. Bardzo, bardzo fajne są. Bardzo je lubię i to jest też tanie. To jest ze sklepu Aldi. Kupiłam sobie też takie ostrza do golarki, jak się goli nogi. Powiem Wam, że te golarki to jest coś pięknego. Jeszcze nigdy takich golarek nie używałam. One mają tutaj w koło taki pasek nawilżający, że jak ja to pomoczę, to ja w ogóle nie muszę sobie nakładać żadnego kremu ani pianki na nogi, żeby golić, i to po prostu tak lekko idzie i tak dobrze goli, bo ma pięć ostrzy w jednym, w jednej golarce jest. Powiem Wam, że jest to po prostu świetne. Uważam, że coś wspaniałego. Ja nigdy takich rzeczy nie używałam i od kiedy sobie to kupiłam, to po prostu moje nogi są y, wydepilowane co drugi dzień praktycznie, bo jest to tak po prostu easy, że tylko wchodzę pod prysznic i sobie to pomoczę po prostu tą główkę i tylko ciach, ciach i już. A wcześniej trzeba było mydlić albo jakąś piankę. Zawsze byłam, y, zawsze mi się to kończyło, nie mogłam znaleźć i tak wiecie, tak trochę się człowiekowi nie chce też, a z tym tylko ciach, ciach i już. Powiem Wam, że bardzo fajna rzecz, warte spróbowania. Nie wiem, czy takie coś znajdziecie gdzieś w Polsce, odpowiednik. Kupiłam sobie taką pastę i to jest oczywiście widać po, po opakowaniu, że jest to bardzo podobny produkt do znanej firmy i tutaj jest Advanced Whitening, także takie coś. Pasta do zębów oczywiście nam się zawsze przyda. Do tego oczywiście kupiłam sobie Nurofen. Te, kupiłam to, wiem, że ludzie też kupują to w panice po prostu przed tym koronawirusem, jakieś rzeczy na flu i tak dalej, ale ja po prostu Nurofen używam zawsze, to jest mój ulubiony. Te czerwone tabletki są bardzo łatwe do przełknięcia. Jest jeszcze druga wersja, gdzie są białe tabletki, takie bardziej proszkowe. Ja bardzo nie lubię tamtych tabletek do przełknięcia, tamte tabletki nie są takie fajne. Te są bardzo, bardzo fajne. Spróbujcie i może zauważycie też różnicę. Ja je najbardziej lubię, więc kupiłam sobie dwa opakowania tak na wszelki wypadek, jakby się skończyło coś. Ale Myślę, że się nie skończy. No i kupiłam sobie takie Cold and Flu Relief i to też jest jakiś paracetamol w tym jest i jeszcze coś jest na to, żeby rozluźnić nos, jakbyśmy mieli katar. Także coś takiego też to nie kosztowało mnie nie wiadomo ile, a zawsze takie coś się przyda w dobie grypy. To ma jakąś ważność dwa lata, więc spokojnie może sobie leżeć w szafce. Na pewno w tą, ten sezon grypowy u nas dopiero to wszystko będzie, bo u nas zaczęła się dopiero jesień, także coś takiego. I jeszcze ten inhalator do wdychania, jakbyśmy mieli katar, taki oczyszczający drogi oddechowe. Także to też kupiłam i to też jest właśnie odpowiednik. Powiem Wam, że bardzo dużo trzeba patrzeć na ceny. Ceny są bardzo ważne, bo wszystko, co ma, y, po prostu jest w produkcji Coles, jest oczywiście połowę tańsze. Ludzie nie zwracają na to uwagę, tylko ładują to, co znają, a naprawdę skład, wystarczy spojrzeć na skład i to jest dokładnie ten sam produkt, który był na półkach dwa razy droższy, a jest o połowę tańszy. Dokładnie to samo z tą y, opakowaniem. To zawiera właśnie paracetamol i ja tam patrzyłam po prostu na inne, droższe były dwadzieścia dolarów, a to kosztowało chyba dziewięć dolarów i rzeczywiście się opłacało. Tak więc tyle, jestem przygotowana na koronawirus. Tyle moich.
Dziękuję wszystkim za obejrzenie mojego odcinka. Tyle zakupów na dzień dzisiejszy zrobiłam na zapas, po prostu jakbyśmy musieli mieć kwarantannę jakąś. Powiem Wam, że naprawdę martwi mnie to, co się dzieje, bo cały czas trąbią w telewizji, że nie należy się martwić, ale był taki lot, nie wiem, jakieś dwa tygodnie temu, gdzie dwie kobiety chyba były zarażone koronawirusem i oczywiście oni tego, znaczy sprawdzili je, ale oczywiście w momencie, kiedy one wysiadały, nic im nie było, po prostu były zainfekowane, ale jeszcze ten koronawirus nie zaatakował ich po prostu ciała. Następnie po chyba paru dniach, trzy cztery dni i te kobiety zachorowały, typu dostały gorączki, ale one zanim dostały tej gorączki, poszły normalnie w świat, że tak powiem, i prowadziły normalne życie, poszli do pracy i po prostu nie wiadomo teraz te osoby, które się miały, które kontaktowały się z tą osobą podczas tych kilku dni. Oczywiście telewizja wzywała do tego, żeby się stawili i czy oni właśnie tam y, po prostu apelowali, że te osoby, które miały kontakt z tą kobietą, y, czy mogłyby się zgłosić i wtedy ewentualnie ich zbadają. No i dzisiaj usłyszałam w wiadomościach, że jeżeli ktoś był w tym samym locie, gdzie te kobiety leciały z Iranu czy z Iraku, nie pamiętam dokładnie, to mają same się skontrolować i zrobić sobie dwutygodniową kwarantannę. Ale powiem Wam, że to było dziewiętnastego Lutego, więc dziewiętnastego luty, a dzisiaj mamy już początek marca i to już nie jest taki początek, początek, tylko to jest po prostu prawie połowa, więc powiem Wam, że dwadzieścia dni, nie dwadzieścia, dziesięć, piętnaście dni minęło i teraz nagle ktoś sobie ma robić kwarantannę. Myślę, że to trochę już wychodzi spoza kontroli tego, co się dzieje, no ale oczywiście panika jest nieziemska, po prostu tak jak mówię, ludzie nie chcą chodzić do shoppingu, nie robią zakupów takich, jak powinni. Wiadomo, jedzenie trzeba kupić i trzeba iść na shopping, ale ogólnie widać, że jest mniej ludzi, mniej ludzi chodzi tak jakby pomiędzy sklepami, mniej ludzi dotyka wszystko. No, powiem Wam, że ja się dzisiaj też zastanawiałam, jak oglądałam różne rzeczy w sklepach, czy dotykać tych rzeczy, czy nie dotykać, kto ich dotykał. Jakaś pani zakaszlała koło mnie i powiem Wam, że taką troszkę odrazę poczułam, bo no nigdy nie wiadomo, gdzie ona była i skąd ona wróciła. Także jest ciężka, ciężka po prostu, yy, ciężkie życie będzie przez najbliższe kilka miesięcy, ponieważ trąbią o tym wszędzie. Yy, powiem Wam, że no nie wiem, podejrzewam, że więcej ludzi umiera z powodu jakiegoś raka, albo z jakiejś grypy normalnej, albo jakichś innych powodów. No ale nagonka jest na to niestety. Media oczywiście to podsycają, tak więc dzisiaj moje zakupy widzieliście, co zrobiłam. Ja myślę, że to jedzenie spokojnie wystarczy mi na dwa tygodnie. Może tam jakieś ekstra rzeczy muszę dokupić, typu jakieś mięso i jakiś chleb, ale ogólnie reszta, no to myślę, że spokojnie na dwa tygodnie, trzy tygodnie jestem przygotowana. Gdyby się okazało, że zamykamy szkoły, zamykamy wszystkie kina, shoppingi i tak dalej, wszyscy siedzą w domu.
Nie umrę.
Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Lajkujcie, jeżeli możecie, kciuki w górę, subskrybujcie i zapraszam na kolejny odcinek.